25 lipca. Cel naszej pielgrzymki. Santiago osiągnięte. Grób świętego Jakuba w Compostelli. Ile lat pozostało ziemskiej drogi życia? Bóg to wie. Wszyscy jesteśmy Jakubami na pielgrzymce i w ziemskiej walce o Boże błogosławieństwo i o niebo. Campo delle Stelle, Estelle, pole gwiazd, stąd Compostela. Kiedy zapada noc nad Santiago, na niebie świecą gwiazdy. Przejmujący widok. Tyle gwiazd na niebie, tyle potomków wiary Abrahama. Boża obietnica. Widok przejmujący na naszych oczach, w środku nocy. Na polu śpią gwiazdy. Ci, którzy przeszli Camino, też śpią. Święta Tereska mała powiedziała: moje imię jest wypisane w gwiazdach. Gdy widziała konstelację, która jest ułożona w kształcie literki T. Zawsze można ją zobaczyć w Polsce też nie, zimową porą. Literka T to przywołuje nam wszystkie wielkie <laughs> Teresy. I to od Dzieciątka Jezus, i Teresę Wielką, i Małą, i Teresę Męczennicę, Benedyktę od Krzyża, Teresę, która przyjęła Chrystusa i poniosła śmierć w Auschwitz. To jest niesamowita postać, filozof, uczennica Chrystusowego Krzyża, byśmy powiedzieli. Nie uczennica Husserla, tylko właśnie Jezusa. Od Niego uczyła się mistyki. Jest patronką Europy. Te wszystkie Teresy ozdabiają swoją wiarą cały świat chrześcijański. Patrzę dalej w niebo gwiazd. I co widzę? Gwiazdozbiór Kasjopei, który układa się w literkę W. O, piękna literka, a odwrócona będzie M, czyli imiona na M, imiona na W też są wypisane w gwiazdach. Najważniejsze przecież, że wszystkie nasze imiona są jak gwiazdy. Mówią, że jak się rodzimy, to gwiazda się zapala. Kiedy Pan Bóg nas zabiera do nieba, to się gaśnie, a może właśnie wtedy się zapala. Tego nie wiemy, Bóg to wie. Ale najważniejsze, że nasze imiona są zapisane w Księdze Życia, tak mówi Pan Jezus. Któryś z braci zażartował, że ty chyba umrzesz, Wacek, pierwszy z nas, by nam załatwić noclegi u świętego Piotra. Tak jak starałeś się o noclegi podczas Camino. Bóg to wie.
Salome, matka synów Zebedeuszowych, prosiła Pana Jezusa, by jej ukochani synowie zasiedli po lewej i po prawej stronie przy nim w niebie. Jezus odpowiedział bardzo klarownie, że tej prośby nie może wypełnić, bo ona zależy nie od niego, ale tylko od Boga Ojca. Kto będzie w niebie, a kto nie, to tylko Bóg wie. Ale wyjaśnił, że mamy zabiegać o niebo dla innych, tak jak dla siebie. Zabiegać bardzo, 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 by nawet stać się niewolnikiem innych, by tylko ich pozyskać dla zbawienia. Bóg chce wszystkie swoje dzieci mieć przy sobie. Błogosławiona Matka Maryjo, prosimy Cię, załatw na wzór Matki Salome. Wstaw się za nami u Pana Jezusa, abyśmy zabiegali o to zbawienie dla wielu ludzi, na wzór apostołów Jakuba i Jana. Dzisiejszy patron, święty Jakub, starszy, świętujemy jego osiągnięcie właśnie nieba przez męczeńską śmierć za Chrystusa, która była podobna do śmierci Pana, z tym, że na Chrystusa zapadł wyrok, a tutaj, żeby ludzie nie widzieli i miasto nie huczało, po cichu go strącono w więzieniu. My przyszliśmy do grobu świętego, do Santiago de Compostela. Słowo Santiago oznacza saint, czyli świętego, Ingo, czyli Jakuba po hiszpańsku. Kim był święty Jakub? Kim są pielgrzymi, którzy przybywają do jego grobu? Pielgrzym Jakubowy to ten, kogo prowadzi Bóg Jakuba, <laughs> Bóg Izaaka, Boga naszych praojców, ojców wierze. Wszyscy na ziemi zdążamy do celu i kresu pielgrzymki, jaką jest zbawienie, sens życia ludzkiego, cel ostateczny. Chcę przez czas naszego krótkiego życia, 80, gdy jesteśmy mocni, wyrwać szatan. On często kłamie, robi wszystko, by nam odebrać tą największą łaskę, żeby nasze imię żebyśmy wymazali z księgi życia. Nie wymaszmy tego imienia nigdy. Tak jak w Santiago w księgach zostały wpisane wszystkie imiona tych, którzy przybyli do grobu świętego Jakuba, tak nasze imiona w księgach metrykalnych są zapisane już też w niebie. Ile masz lat? Często pytają. Jak tak pytamy starszych ludzi, to oni nie boją się mówić. W średnim wieku ukrywają swe lata. Kobiet nie należy pytać.
Dzieci zawsze mówią więcej niż mają. Raz bowiem mężczyzna głośno zawołał: dwie siekierki mam, tyle mam lat, proszę księdza, czyli 77. Odpowiedziałem, a skąd wiesz, że Bóg da ci kolejne 77? Bo właśnie pytałem o to, ile ci zostało. Bóg tylko to wie, ile drogi życia zostało każdemu pielgrzymowi ziemskiemu. On jeden chce, abyśmy przetrwali ten lata jak najlepiej i w dobrym momencie życia chce nas zabrać z tego ziemskiego kamino, czyli z drogi do siebie. W pielgrzymce wszystko czynimy na większą chwałę Boga, dla dobra bliźnich i dla zbawienia swej duszy, z pomocą Matki Bożej oczywiście. Jesteśmy Jakubami, synami, córkami Jakuba, Boga Jakuba. Pielgrzymami, każdy z nas, bo każdy pielgrzym jest takim zadziorą, jak święty Jakub. Walczy, <laughs> aż otrzyma błogosławieństwo. Każda pątniczka jest taką zadziorą, taką kędziorą. Ma pokręcone myśli, jak to pielgrzymi, <laughs> nie tylko włosy na głowie, ale walczy o Boga. Walczy o to, by Bóg był ważny w życiu. To jest dla kobiet ważne, żeby w życiu ich dzieci był najważniejszy Bóg. To dla matki Salome, dla matki Maryi jest ważne, żebyśmy my byli, bo żeby w życiu nas był ważny Bóg. Świętego Jakuba ściął Herod w więzieniu. Mówią o tym dzieje apostolskie w 12 rozdziale. Relikwiarz świętego Jakuba w Santiago de Compostela przy grobie jest relikwia jego ręki. Jest to znak, kiedy całujemy tą rękę, to znak błogosławieństwa. Tak jak Jakub, który zginął bez procesu, nieraz i my doznajemy właśnie w życiu też takiego, że nikt nie wie o tym. Osądzają nas, powinni zamilknąć po śmierci, bo Bóg tylko wie, co było. Ale wszyscy jesteśmy tak jak Jakub i Jan, synowie Zebedeuszowi, matki Salome, kuzynami Matki Bożej, pielgrzymami. Tak jak Salome, matka Jakuba i Jana, była krewną Maryi, tak my pielgrzymujemy w pokrewieństwie z Jezusem. Nasze życie jest pielgrzymką, tak jak życie ziemskie Jezusa było pielgrzymką. 33 lata tylko trwało. Jesteśmy wspólnikami Szymona, Piotra, którego Pan Jezus wybrał, bo Jakub i Jan terminowali u Szymona, z nim współpracowali. My też mamy tak współpracować z Piotrem naszych czasów, z papieżem. To jest bardzo ważne. Jesteśmy wspólnikami papieża Franciszka teraz, tak jak byliśmy Benedykta, jak byliśmy świętego Jana Pawła II. Bóg to wie, jakiego jeszcze papieża. Dzieci Jakuba, pielgrzymi Jakuba są współpracownikami w pracy, w misji Chrystusa na ziemi, o zbawienie wszystkich, o zbawienie wielu, jak to słyszymy w czytaniu o synach Zebedeuszowych. Ze świętym Piotrem, tak jak kobiety pątniczki, tak jak matka Jakuba Salome, są przyjaciółkami Maryi, siostry w pielgrzymce wiary. Jakub i Jan. Jezus powołał ich po chrzcie świętym nad rzeką Jordanem i nas wzywa, abyśmy odnowili nasze przyrzeczenia chrzcielne i poszli za Jezusem. Życie kapłańskie, życie w małżeństwie, samotne dla Boga jest zawsze przedłużeniem życia i sakramentu Chrztu Świętego. Ewangelia Marka w 3 rozdziale mówi, że po świętym Piotrze drugi zawsze jest wymieniany Jakub. Jego prawa ręka, właśnie to jest to relikwia, która jest w Santiago. Ona jest bardzo ważna, bo prawą ręką, wiemy, Jezus błogosławi z obrazu Jezu, ufam Tobie. Z jego serca wypływają promienie. Tymi promieniami dotyka naszych serc, abyśmy mieli nowe serca. Chrystus wyróżnia trzech zawsze: Piotra, Jakuba i Jana, czyli synów Zebedeuszowych, najmłodszego, który był pod krzyżem Jana i najstarszego Jakuba. Oni są przy Piotrze, oni są przy Chrystusie. Jesteśmy wyróżnieni także, bo byliśmy na pielgrzymce. Bóg nas wybrał, mogliśmy pielgrzymować do Częstochowy, do Santiago, do różnych miejsc, do Rzymu, do Jerozolimy. To jest łaska Boża. Do La Salette, do Lourdes, do Fatimy. Tam nas zaprasza Matka Boża. Te pielgrzymki nas prowadzi. Patrzymy, jak Chrystus wskrzesza ludzi. Właśnie ci trzej uczniowie, Piotr, Jakub i Jan. My też patrzymy. Ktoś był umarły, a zdobył wiarę, jak córka Jaira. Nie żyła, a Jezus ją dotknął. Wyspowiadał się ktoś. My jesteśmy świadkami tego, jak Piotr, Jakub i Jan bierze nas na górę przemienienia. Porównaj Mateusz, 17 rozdział, Marek 9. Tak jak na pielgrzymce do Częstochowy jest Górka Przeprośna, do Santiago jest Monte Gozo. Tutaj możemy właśnie oddychać. Po przeproszeniu, po przebłaganiu człowiek staje się wolnym. Nie jest już niewolnikiem nikogo, bo wybaczył. Objawia nam, jak dobrze, że tu jesteśmy. Ta pielgrzymka miała sens. Tutaj właśnie nas Bóg przywiódł po to. Zabiera nas Pan Jezus do Ogrójca. Porównaj Mateusz 26. Tam Jakub Inni uczniowie z Piotrem słyszą, będzie ciężko, módlcie się, chociaż jedną godzinę. Chcemy czuwać, ale zasypiamy. Przyszliśmy, trwaliśmy w pielgrzymce i to jest ważne. Razem jako Kościół, gdzie dwaj lub trzej w imię Jezusa, tam jest Kościół. Jesteśmy przy Jezusie, razem się modlimy. Bóg wie. Jakub pytał, kiedy będzie koniec świata. Porównaj Marek 13 rozdział. Jezus odpowiedział Jezusowi też, że Bóg to wie. Jakuba święto, kiedy on bez procesu, by ludziom nie przypominać wyroku Pana Jezusa, Sanhedryn tak skazał świętego Jakuba. Później jego ciało właśnie przewieziono do Santiago. Jakub był przy Piotrze z Janem. Przy drugim cudownym połowie ryb, porównaj Jana 27 rozdział, gdy Jezus ustanowił ich misjonarzami. Jezus wszystkich pielgrzymów. Tak nas zapewnia Maryja. Po każdej pielgrzymce ogłasza nas misjonarzami dni ostatnich. Idźmy do tego zepsutego świata, jak pasterze. Przegońmy wilki mocą Boga w imię Jezusa Chrystusa. Tych, którzy nie są z owczarni. Nie bójmy się stąpać po skorpionach. Egzorcyzujmy to przewrotne pokolenie. Darmo otrzymaliśmy, darmo dawajmy. Gdy nas przepędzą z jednego miejsca, idźmy do następnego. Stanie się tak, jak mówi Pan Jezus. Pył strząśniemy na znak. Łatwiej będzie Sodomie i Gomorze, tam gdzie nas nie przyjęto. Bo ich spalił ogień siarki, a na nich spadnie na ich głowy w dzień sądu. Każdy, kto uwierzy i przyjmie, ten będzie zbawionym. To ogłaszajmy, o to prosi Maryja. Bądźmy misjonarzami dni ostatnich. Przygotujmy powrót Chrystusa. Ze świętym Jakubem, ze wszystkimi uczniami, bo jesteśmy Jakubami przy Piotrze naszych czasów.